Trzy pozycje w modlitwie. Modlitwa rozpoczyna się od podniesienia rąk do ramion lub płatków uszu, tak jakby ktoś składał Bogu obietnicę, że zostawił wszystko dla Niego Wszechmogącego i będzie się modlił w pełnym skupieniu. Po wejściu do modlitwy nie można mówić, jeść, rozglądać się. Pierwsza pozycja to pozycja stojąca, symbolizująca szacunek, gotowość i uważność na Boga Wszechmogącego. W tej pozycji recytowanie pierwszego rozdziału Koranu, Shuri al-Fatiha, jest obowiązkowe, ponieważ jest uważane za istotę całego Koranu. Do tego stopnia, że jeśli ktoś zapomni ją przeczytać, jego modlitwa nie jest ważna. Pozwól, że przetłumaczę i krótko ci to wyjaśnię. Biorę ochronę Boga przed pułapkami przeklętego diabła. W imię Boga, najłaskawszego, najłaskawszego. Chwała niech będzie Bogu, Panu wszystkich światów. Uznajemy więc, że wszystkie chwała należą się Bogu, jedynemu Stwórcy, Żywicielowi, Podtrzymywaczowi, Obrońcy i Opiekunowi wszystkich swoich stworzeń. Uznajemy, że jest tylko jeden Stwórca i wszystko inne we wszechświecie jest Jego stworzeniem, a zatem stworzenia zależą od Stwórcy. Taki Stwórca musi posiadać władzę absolutną. Posiada on władzę absolutną, a jednak jest miłosierny. Najłaskawszy, najmiłosierniejszy. Mistrz Dnia Sądu. Jest miłosierny, ale także sprawiedliwy i sprawiedliwy, dlatego już nas poinformował, że to życie nie jest trwałe. Pewnego dnia musimy umrzeć i stanąć przed Nim, aby zdać sprawę z tego, jak żyliśmy na tym świecie. Jest to więc dla nas przypomnienie, abyśmy byli dobrymi, posłusznymi sługami Bożymi i byli produktywnymi członkami społeczeństwa. W tym celu prosimy Go o pomoc, ponieważ On jest naszym Stwórcą i tylko Stwórca najlepiej zna swoje stworzenie. Tylko Tobie oddajemy cześć i tylko Tobie prosimy o pomoc. Prowadź nas prostą drogą. Prosta ścieżka jest tym, co prowadzi do upodobania Boga. A Jego upodobanie jest gwarancją raju. Droga tych, którzy otrzymali Twoją łaskę, Twoją przyjemność. Wierzymy, że Bóg Wszechmogący posłał proroków i posłańców, aby nas prowadzili i poznali naszego Stwórcę, więc ci, którzy słuchali przesłania i byli posłuszni Bogu Wszechmogącemu, Jego błogosławieństwa spłynęły na nich. Prosimy więc Go, aby uczynił nas podobnymi do tych ludzi.
Nie ścieżka tych, którzy ściągnęli na siebie gniew, ani tych, którzy zbłądzili. Ci, którzy słuchali przesłania i odrzucali je, zmieniali lub zabijali proroków, stawili czoła Bożemu gniewowi i pozostali w błędzie. Prosimy Boga, aby nie pozwolił nam być takimi jak oni. Po tym rozdziale czytamy kilka innych wersetów, a następnie przechodzimy do dwóch pozycji. Druga pozycja to kłanianie się. W tej pozycji muzułmanie ukorzyją się przed Bogiem Wszechmogącym, uznając Jego wielkość i poddając się Jego woli. Trzecią pozycją jest pokłon, czyli najbliższy Bogu Wszechmogącemu w swoich modlitwach. Oznacza całkowite poddanie się, bezradność i pokorę. Ta pozycja jest powtarzana dwukrotnie w każdej jednostce. Jest to wspaniałe przypomnienie, że kiedy potrzebujemy pomocy, pomaga nam tylko Bóg Wszechmogący. Dlatego zawsze musimy zwracać się do Niego w każdej potrzebie, On nigdy nie zostawi nas samych. Pomaga nam nawet bez pytania, na przykład wtedy, gdy byliśmy w łonie matki. Byliśmy słabi, kruchi i bezradni, rodzice opiekowali się nami, kiedy najbardziej tego potrzebowaliśmy, przypomina nam o łasce Bożej. Musimy więc pamiętać, że nasi rodzice będą się starzeć, będą słabi i będą nas potrzebować, musimy być wobec nich posłuszni i dbać o nich tak, jak oni. W islamie nie ma pojęcia domów starców. Jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy posłuszni naszym rodzicom i opiekunom. Co najważniejsze, jest to postawa powszechna wśród wielu proroków podczas modlitwy. Jednostka modlitwy zaczyna się od obietnicy, po której następuje szacunek, uległość i pokora. Jedna jednostka modlitwy zajmuje zaledwie 2 do 3 minut. Pierwsza modlitwa składa się z dwóch jednostek, więc te trzy pozycje powtarzamy dwukrotnie. Druga, trzecia i piąta modlitwa składa się z czterech jednostek, więc powtarzamy te pozycje 4 razy i nie przekracza to 10 do 12 minut. Czwarta modlitwa składa się z trzech jednostek, więc powtarzamy te trzy pozycje 3 razy, co zajmuje zaledwie 7 do 9 minut. W sumie spędzamy wielbienie Boga Wszechmogącego tylko 50 do 55 minut w ciągu 24 godzin dnia i nocy. Aby posłuchać wezwania do modlitwy lub posłuchać pierwszego rozdziału Koranu, lub poznać 5 podstaw islamu lub poznać etapy ablucji, kliknij przycisk wstecz lub naciśnij Home, aby powrócić do strony głównej.